Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj Wam pokażę, jak zarobić kabel. Taki kabel, który jest po prostu zbyt cienki, żeby nałożyć na niego F-kę. Przykładowo, jeżeli macie kabel R G pięć, przez przypadek gdzieś kupiony, albo jakiś chiński kabel, który jest cieńszy niż zwykły i końcówka typu F, większość tych końcówek, prawie wszystkie w dostępnych sklepach są na kable typu R G sześć, więc ten kabel, który jest zbyt cienki, się po prostu zapadnie w tą końcówkę i będzie wszystko o tego latać, będzie luźne. Cały czas będzie Wam pikselować telewizję i tak dalej. Jest na to sprytny sposób. Używamy taśmy mm, izolacyjnej. Najpierw sobie zarobimy kabelek. To jest bardzo proste, a ludzie cały czas źle zarabiają te kable. Nie wiem dlaczego. Używają taśmy, ale w zły sposób. To Wam zaraz pokażę, tylko sobie go zarobimy. I tutaj mamy naszą ulubioną warstwę oplotu. I tak, większość ludzi zarabiając ten kabel robi tak, że dają oplot tutaj, czyli robią w sumie prawidłowo i niestety nawijają na to taśmę, na oplot, żeby było grubsze. I to jest błąd, bo wtedy jeżeli tak zrobicie, to oplot nie będzie stykał, yy, nie będzie stykał do F-ki, czyli nie będzie masy. Wtedy programy albo będą Wam pikselować, albo po prostu najczęściej nie będą one działać. Nie robimy tak. Najpierw nakładamy taśmę izolacyjną, jakąś grubość, tak żeby F-ka się, żeby kabel się nie zapadał w F-kę, czyli robimy coś takiego. Ucinamy tyle, co trzeba. I dopiero teraz damy, dajemy oplot. I gwarantuję Wam, że teraz jak założycie sobie F-kę, to ona będzie Wam pasować, tylko jeszcze sobie utnę tutaj, będzie Wam pasować niemalże idealnie. I to jest taka sztuczka, żeby właśnie F-kę, która jest zbyt duża na dany kabel, zamontować na kablu, który jest właśnie o małej średnicy, czyli oplot dajemy na taśmę izolacyjną i wkręcamy F-kę i powinno to pójść elegancko. Także dzięki, do następnego filmu, cześć.